Elowina, coś tam nadal nie nawijam. <laughs> A dzisiaj z nami pan Dziula.
Dzień dobry, jestem Dżemem, bardzo dobry.
No. <laughs>
Na 20 lajków, znaczy subskrypcji i lajków pokazuję twarzy.
No. Włączamy kamerki. Oczywiście. I w tym
Więc radzę, wbijajcie szybko.
Tak.
Zobaczycie moją twarz piękną.
I moją. A tak ogólnie poza odcinkiem ja sobie tam robiłam wieżowiec, później pójdziemy go zobaczyć, ale w tym odcinku, uwaga, uwaga.
Jak ja głupio wyglądam. Dobra, przestanę nawijać.
Tak.
Dzień dobry, do widzenia.
<laughs> W tym odcinku zrobimy sklep, ale jeszcze nie wiem gdzie. A, jeszcze nie tej wełny nie zepsułam.
Ja nie robię sklepu.
I ten parkour, tak, ale my będziemy, czyli ja i...
Ja nie robię.
No wiem. Ale ja i...
Panda.
Uwaga. Ja i moja perła. Oj, sorki.
Jaka perła? Co ty masz za perłę?
Koń.
Pokaż.
Koń się hajczy. <laughs> Mój koń się hajczy. Perła się hajczy.
No to niech się swajczy.
Dobra, perła się już nie hajczy.
Ona jest tak napalona.
Tak. Dostała z miecza przez przypadek. Z moją...
Przez przypadek?
Tak.
Chyba jej wytrąciłaś w łeb.
<laughs> Nie, w brzuch. O, patrzcie.
Tym gorzej dla ciebie. W tym odcinku rymować będę, bo moje dobro nieskończone.
Nasza farma trzciny. Na dole róże, na górze fiołki i tam są fikołki.
Na górze róże, na dole fiołki.
Tam są fikołki.
Czekaj.
Nie, to chyba jest...
To musisz wyciąć, to musisz wyciąć.
Nie, ja nic nie wycinam.
Na górze róże. No to montażysta to wytnie.
Ja, żebyście nie myśleli, że ja oszukuję, ja w ogóle ani razu przez moje wszystkie
Na górze róże, na dole fiołki. Ci starego do widzenia fiołeczki.
przez wszystkie moje odcinki ani razu nie spauzowałam czy nie oszukałam. Robię czysto.
Ja musiałem spauzować nie raz.
Ja nie pauzuję, gram czysto tą grę.
<laughs> Ty pauzujesz.
Nie pauzuję.
Pauzujesz.
Nie pauzuję, <laughs> siedź cicho.
Pauzujesz.
Nie wierzcie mu, nie pauzuję.
Pauzujesz.
Jakbym pauzowała, to mój pies by...
To by była drama.
Nie, to by mój pies już 20 razy obleciał do wioski z powrotem. Perła, przesuń się, proszę cię. Bo ci zdejmę zbroję. A nie, nie mam miejsca, to ci nie zdejmę.
Tak, mówiłam, że w tym...
Dzień dobry Państwu, z tej strony Panda. A z nami jest...
Stokroteczka. <laughs>
<laughs> Nie, to jest najlepsze przywitanie ever.
Tak. Stokrotka trzykolorowa.
Pięćkolorowa.
Trzykolorowa, moje ulubione kolory muszą być.
A ja jestem pięciokolorowy.
No i fajnie.
Sorry, dwa. Jestem czarno-niebieski.
A ja jest...
Tak wygląda panda.
A nie, ja mam cztery kolory.
Żartuję, jestem czarno-biały.
Ja jestem...
Bo jestem przecież pandą.
Tak, jestem stokrotką, która ma żółty. Ma też...
No, no.
Uwaga, uwaga, kurde, drewno mi się skończyło, ale nieważne.
Ja Ale wysoko!
Ma też zielony.
Juuu!
Mam też różowy, niebieski. To są moje kolory.
Oczywiście dzisiaj gramy na wersji beta, bo czemu by nie?
Tak, a ja dzisiaj buduję sklep.
Jej się coś zbagowało, bo ona ma wersję normalną.
No, coś mi się pokićkało.
Chociaż pobrała z mojego linku.
Tak.
Link do Discorda w opisie.
Tak, w opisach naszych obu filmach. I film
Ja ci nie dam linku do Discorda.
ja mam, bo skopiowałam.
Nie masz, bo jeszcze ci nie wysłałem.
Skopiowałam se z Discorda.
Kłamco!
Skopiowałam se z Discorda, do widzenia.
Nie możesz, bo nie jesteś twórcą.
Ja mogę wszystko. Skopiowałam, bo zapraszałam kolegów.
Akurat nie możesz, bo Discord byś dostała bana na tydzień. Na jaki tydzień?
Musiałam
Na 2 miesiące.
wysłać do przyjaciółki, do Truskawki, która jest w Bieszczadach. Pozdrawiamy Truskawka z Bieszczad.
Truskawkę pozdrawiam, a wiem, o jaką ci truskawkę chodzi.
No. Pojechała do Bieszczad.
A na 200 lajków nagrywam nutę.
Bez przesady, ja na 50 nagrywam.
Ja na 200 subów.
A ja wymyśliłam jeszcze lepszą zabawkę.
Nie! Ja wierzę, że wbijecie to.
Tak. A ja wierzę, że wbijecie u mnie jak będzie 50, zrobię coś hardkorowego.
Nie zrobisz.
Zrobię z pandą, może się uda przekonać.
Nie przekonasz mnie.
Przekonam cię. Powiedzcie mu, żeby ze mną coś nagrał.
Muszą mnie widzowie przekonać.
Powiedzcie mu, żeby ze mną nagrał taniec na rolkach. Do piosenki.
O nie, nie, nie! Musisz...
Przekonajcie go, przekonajcie go. Ty się tak drzesz. No my działamy dalej.
To. Spoko.
Dobra, mam tu jeszcze trochę wełny. Ale ten sklep będzie mały trochę, więc trudno. I wiem, że będzie wyglądał trochę głupio, jak kupsko jakieś.
A, Tomek może ze mną wyjść na boisko o 16?
Ale nie wnikam. Około! Bo około 16 mamy trening. Tylko że z koleżanką, nie z nim, bo on chyba nie może, ale może z nim się uda. I muszę szkłem się pod... Nie. Nie szkłem! Tak, najgorszym budulcem świata. Dirtem. Dirtem się podbudujemy. Myślicie, że zapomniałam jak zawsze? Nie, tym razem nie zapomniałam.
Wracamy! Przepraszam, mama do mnie dzwoniła.
Nie zapomniałam. Pamiętajcie o tym, że ja nigdy nie zapominam.
Nie mogę wam pokazywać, nie mogę wam mówić bez jej zgody imienia, ani z nią rozmawiać przy was, bo to niezgodne z prawem, bo jej nie zapytałem się.
Tak.
Xboxa zepsułaś.
Nieprawda, tylko mi pad.
A mój kuzyn zepsuł Xboxa. To.
Brawo on, mówiłeś mi to wczoraj.
Tak, ale widzom tego nie powiedziałem, dlatego teraz mówię.
Tak, i może się uda, że następny odcinek będzie z Robloxa albo z Brawl Starsa. Z pandą.
O kurwa. Przepraszam za przekleństwo, ale żem się przestraszył, bo myślałem, że tu jest dziurga.
Nie wiem, czy u mnie było słychać, ale chyba nie.
No to przepraszam wszystkich za przekleństwo.
Tak. Akurat cię bardzo dobrze znam.
Wiecie... Kurde.
Uff, starczyło mi. A teraz robimy dach. Dach zrobimy z pół bloku.
Serio? Jezu, z kilku kratek straciłem jedno serduszko.
No i dobrze.
Co dobrze?
Ej, co ja żem zrobiła? Jaka jestem głupia.
Co dobrze?
Nie krzycz tak, człowieku, ludzie cię słuchają.
Macie wyzwanie. Musicie dobić albo 20 lajków, albo 20 subskrypcji. Wtedy pokażemy twarze.
Tak, jak dobijecie 20 u mnie.
Ale u mnie możecie za darmo. Ja wtedy pokażę sam twarz. Piszcie w komentarzach, czy chcecie poznać moją twarz. I będę was szantażował.
No. A może w przyszłości otworzymy własny sklep?
Tylko proszę, piszcie, a nie kurna, że ja wam mówię, a wy tego nie zrobicie.
No właśnie. On tak mi narzeka ciągle, że nie piszecie.
Ja lubię narzekać.
Tak, on wiecznie narzeka.
Ja lubię najbardziej stokrotkę denerwować.
Ale mnie tak łatwo nie zdenerwuje.
Ale imion, kurna, nie powiem tobie. Wam nie powiemy imion.
Tak, imion nie będziemy zdradzać, choć się domyślicie pewnie w 5 sekund.
Nie domyślicie się, jak nas nie znają, bo my jeszcze chodzimy do szkoły, my jeszcze młodzi.
Nie lepiej, nie zdradzaj lepiej, ile masz lat.
Nie będę mówił. Nie pozwoliłem na to!
No właśnie. Ja też nie pozwoliłam. O, lampionę tu postawimy, żeby...
Co ja będę... Krowę biję! Ja ją doję! Ręką biję ją i doję. <laughs>
Pająk się hajczy, bo go zabiłam, bo mam...
Ale ja nie mam cheatów!
To ja też nie czytuję.
Cheaterze. Ja was nigdy nie oszukałem, moi jeszcze widzowie. A dzisiaj odcinek będzie bardzo krótki.
Tak.
U mnie.
A ile u ciebie będzie trwał?
15 minut.
Albo... Serio? Tak krótko? Mój trwa dopiero 10 minut.
Przykro mi, nie mogę.
A mój max będzie trwał, nie wiem.
Koza śnieżna! Co tu robisz w ciepłych krajach?
Pokaż to. Ty, koza! A to...
Co ona robi w ciepłych krajach?
Wiesz, uważaj!
Gin! Ona się bardziej boi człowieka niż ty jej. A, dzisiaj smutne minki wysyłajcie na czacie. Miałem wyrwanego zęba.
No, pisał mi, że był u dentysty.
Łe. A mnie zastraszali. Jak byłem pierwszy raz u dentysty, to mnie zastraszali, że będą mi rwali na żywca.
Lampiony tu postawimy.
Od tego czasu nie cierpię dentysty. Ci, którzy nie cierpią dentysty, zostawiają lajka.
Ja nie chcę się przyznać, ale nigdy nie byłam, bo dbam o zęby nawet.
Co ty gadasz?
No.
To pokaż zęby. Na szczęście, że nie kłamałaś.
Tylko jak mi zęby wypadają, to tylko przez jedzenie. <laughs> Na przykład kiedyś jadłam...
Ja tylko raz miałem rwane linką.
O. A ja dwa razy zrobiłam tak, że jadłam sobie obiad. Normalnie, nie? Chciałam sobie zjeść normalnie obiad.
No.
A tu nagle... Nie, patrzę się, nie mam zęba. Co się dzieje?
Wziął mnie.
Później się skapłam, że zjadłam go razem z tym. Tak. Ale to może być trochę ohydne.
Ja miałem 16 razy w sytuacji, których nie chcę mówić. Powiem szczerze tylko tyle, że przez jedzenie, jak u niej.
No.
Tylko że ja nie połykałem zęba.
Ale ja przez przypadek. A kiedyś na przykład kot, jak jadłam obiad, to mi z zupy wziął kalafiora.
Lawapulka!
Patrz.
O kur...
<laughs> To są półki.
A!
Nie krzycz tak, człowieku, ludzie cię słuchają.
To niech słuchają, jak się drę.
Bo zaraz sąsiedzi przylecą.
To niech przyleci policja.
Nie musi daleko lecieć.
Nie powiem tego, co bym chciał powiedzieć. Bo to jest brzydko.
Ja też czegoś nie powiem.
By mnie zarąbali.
Prędzej ja siekierą nederytową, <laughs> którą właśnie używam.
To ja ci powiem na ucho.
O kurde, no. Zgadzam się z tobą. To akurat prawda, co powiedział mi na ucho. Nie mogę akurat tego powiedzieć, ale prawda.
Byśmy mieli na karku kogoś.
No.
Podatki od Janusza.
<laughs> Ty jak coś...
A!
Ty dzisiaj mnie rozśmieszysz, nie wiem dlaczego.
Dziś, jak będę miał 18 lat, to wam powiem tylko, nie będę spoilerował. Będzie, no. Czekaj. Będzie... Nie umiem się wysłowić.
A ja w wieku 14 lat, jak będziemy jeszcze nagrywać, zrobię vloga, jak będę zdawała na kartę motorowerową. Jak chcecie to zobaczyć, to piszcie w komentarzach
Jak ja już umiem auto prowadzić.
Romet. Piszcie w komentarzach Romet, jak chcecie zobaczyć to.
Jak chcecie wiedzieć, to mój kolega, nie ze szkoły,
A ja chyba wiem kto. A nie powiem kto.
no to powiedz mi na ucho. Nie.
Nie? To nie wiem, kurde. A, dobra.
Bo on umie prowadzić auto. I powiem ci nawet, że on jeździ
A, fajnie. Wiem, że są karty.
No!
Ja wiem o tym, że na przykład są auta na kartę rowerową.
Moja postać jest upośledzona, nie mogę tu wskoczyć.
Co? Co? Serio?
Tak.
A jak będziemy nagrywali, to na 50,
Mam to gdzieś. A! Wiem, będzie wersja Janusza Biznesu, jak będę miał 18 lat.
a na 50,
Ale to pewnie za kilkanaście lat.
tak dokładnie za jakieś 4 lata.
Tak, to byś ty miała tyle samo.
Wiem, no tak dokładnie nie chciałam się liczyć, to tak powiedziałam spoilerowo. <laughs> Pierwsze, co wymyśliłam.
Dobra, jestem od ciebie po prostu starszy.
Nie, ja jestem od ciebie starsza o 8 dni. Uwierzycie w to?
No to byś już zdawała auto motorową.
8 dni.
Ej, co?
A, nie będę spoilerował, ale wam powiem, że 31 grudnia mam urodziny.
Tak, i z tego zrobimy wielką minecraftową imprezę.
Co jest? Co mnie gryzie?
A ja mam co najlepsze...
Jedzenie!
Najlepszy normalnie dzień świata.
A, do lawy!
Panda po...
Ja!
Co ty się tak drzesz ostatnio? Uszy mnie bolą.
Widzisz? Widzisz? Widzisz to?
Naprawdę? Cały ty. Patrz w jakim...
Dobra, ja już kończę. Oczywiście wspieram Paliona Wojana.
Tak, a ja chciałam pozdrowić Szpaliona, Wojana, Kati, Matrunera, Smajslowa, Mari i Truskaweczka oczywiście.
Dobra, dobra, dobra. Ty się Dobrze, ale ja powiem jeszcze jedno. Link do Discorda będzie pod opisem. W opisie w sumie.
Tak, u mnie też.
Więc zapraszam gorąco na Discorda, ja już kończę. Pa.
A u mnie właśnie będziemy robić cenniki. Co tu się dzieje w ogóle, jak to wygląda? Ten sklep jest jakiś beznadziejny. <laughs> Jakaś sklejka z tego, co miałam pod ręką.
Ja oglądam film.
Patrzcie jaka kasa, ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Tak w ogóle siemanko kolanko, to będzie nasze powitanie nowe. Tutaj woda <laughs> musi być. To jest nasza woda od dzisiaj. Patrzcie, to jest nasza woda. I oczywiście skarbiec sobie tu później zrobimy, ale to w następnym odcinku. Na tym odcinku minecraftowym oczywiście, nie? I tutaj właśnie będziemy cenniki robić. Tutaj myślę, że będzie dirt. Dirt z A 1 D I. Czekaj. Szyty U K A sztuka dirta dirta sztuka dirta za jednego D I A K S A.
Po prostu piszemy bruk i cenę, dobra? Nie będziemy pisać sztuków, bo to za dużo będzie. Bruk 2 D I A K S Y.
Truskawkę pozdrawiam, a wiem, o jaką ci truskawkę chodzi.
I może, nie wiem. Dobra, skończymy to później. Tutaj damy też coś za złoto będzie i żelazo i takie inne. A tutaj co pykamy? Panda! Co jeszcze dajemy do sklepu? Szkło? Co dajemy jeszcze do sklepu?
A co masz?
Przykład, mam dużo szkła.
Koszulki.
Ty dobra, robimy, uwaga, uwaga. Może, dobra, na stówkę robimy koszulki. Limitowana edycja będzie koszulków. Kupimy 20 koszulek i będą...
I to będzie konkurs.
Tak.
Z drugim widzem się spotkamy.
Tak. Z każdym widzem osobno.
Jakim? Jeden widz.
No i ten, kto wygra koszulkę, to będzie miał koszulkę. <laughs> I dołączy do naszego teamu Stokrotka i Panda. I tutaj damy szyk ły a kolorowe. Ja kiedyś w zerówce pisałam, nie umiałam mówić w ogóle l, pamiętasz to? 5 sztabek złota. Dobra, resztę uzupełnimy sobie tu później. Ale dirta już wsadzimy, mamy tutaj bruk.
Przepraszam za przekleństwo.
Tutaj wsadzimy szkła kolorowe. Wiem, że napisałam kolorowe, ale ja czasami lubię się przejęzyczać. A tego dzwona, co wy tu widzicie, mam stack, co... Ale...
Na dole.
Co?
Nic. Zapraszam do mojego Discorda.
Naszego.
Ja go założę. Dobra, żartuję, nasz to jest.
Ale to jest nasz wspólny. I chyba mi też dałeś ten, bo to dlaczego mogę udostępniać zaproszenia?
Na razie nie.
Nie wnikajcie w to, co my mówimy.
Każdy może wysyłać zaproszenia.
No i dobra, ja i się skopiowałam ten link i mam skopiowany link.
Wysyłajcie za znajomym zaproszenia.
Tak, wyślijcie proszę. Ja tu pozbieram kwiatki, to posadzimy wokół.
Dobra.
Chcemy, żeby było was jak najwięcej i ten konkurs będzie, nie wiem. O, mam pomysł. Kto zrobi lepszego skina naszego? Wyślimy w komentarzach jakiś... Nie, na Discorda. Wyślemy nasze skiny. I kto przebuduje ładniejszego skina, to dostaje koszulkę. Panda.
No.
Dobry pomysł mam?
Przesuło mi się film.
Dobra. Ale dobry mam pomysł?
Tak.
To wyślemy później.
A powiem wam szczerze, zasubskrybujcie nasz kanał.
Tak, nasze kanały, proszę subskrybujcie, tak.
Warto. Jest dużo śmieszny.
Tak, bardzo śmiesznie tu może być czasami. I takie na przykład święta, czy Sylwester musi być świętowany i urodziny. A może...
Sylwestra. Kurnia, to nie powiem, co będzie. Sylwestra to będzie szampan.
Tak, będzie szampan, wylewa się, to aż mogę znieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi.
Będę miał Teraz mogę znieść, a ten gość mówi coś, o co. Zamykam oczy, że tas zaskoczy.
Tu, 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 tu.
Walę w głową ścianę.
Tak. A może zrobimy jakieś vlogi z ogniska? Co ty na to?
Już smoczyca, próchnica. To smoczyca ma próchnicę w
Tu była stokrotka! Cały czas tu była stokrotka!
Gdzie?
Tu!
Nie, to nie stokrotka!
Coś podobnego. Czekaj, to jest Margareta.
Nie dotykaj stokrotki.
To jest Margareta.
Ty nie jesteś stokrotka Games. Ja jestem stokrotka Games.
Nie, ja jestem stokrotka, ty jesteś panda.
Ty tu jest mój kanał.
W telefonie. A nie, na YouTubie.
W telefonie, o ja. Ale...
W telefonie na YouTubie, bang.
A! Moi widzowie, jeszcze wprowadzam shorty. Szoty będą.
Ta. Może zrobimy własne soki, o.
Więc polecam!
Tak, będziemy robić też własne soki, jak się nam uda.
Ta, soki.
No, a co? Orężady. O, zrobimy własną budkę z lodami.
Aha, już mam pierwszy. Sorki. Ej, patrz.
Będzie dużo różnych konkursów.
Ej, patrz.
Posadzimy jeszcze kwiatki w naszym sklepie i lecimy.
Ej, patrz.
I kończymy już.
Patrz, to jest najlepsze.
No dajesz.
Gorunia.
<laughs> Ja cię, ja.
Ja jestem kurwa w szpitalu.
Co ty odwalasz? Takich głupot to ja jeszcze nie widziałam.
Dobra. Chcecie zobaczyć moją twarz?
To dobicie... Ile?
20 subskrypcji.
Ile?
Lajków nie musicie ogólnie.
A no w sumie...
Mi zależy na subskrypcjach i na was.
Tak, no, mi też.
Ogólnie chcę produkować dla was filmy,
No.
a nie dla przyjaciół.
Nie dla pieniędzy.
Pieniądze są tu mało ważne.
Tak. Pieniądze nie są ważne. Ważniejsze jest...
A wiesz, co mi ostatnio przyszło?
Co?
Kurwa. Przyszło mi, że mam do wypłaty 200 zł.
Co?
To dostałem
Zanim skończymy odcinek...
za to, że mam dobre filmy, kurna, mam 200, dostaję na początek 200 zł.
Jak?
Nie wiem, więc polecam YouTube.
Tak.
No, oczywiście od mamy też dostałem 200 zł.
<laughs> Ciekawe. O, Haber.
Tak, a potem się okaże demotyzacja.
Ale patrz, jak tu ładnie z przodu.
Za kłamstwo masz demotyzację.
Tak.
To nie jest kłamstwo.
A poza tym on czasami jest uparty, naprawdę, więc... Czasami jak coś mu nie wyjdzie, to może być tak wściekły, że nie ręczy za siebie. On i ja i nasze miecze nederowe, nie?
Ja przeciwko stokrotce.
Ta, może zrobimy walkę jak... Tak, będzie walka na łapki, o! Jak ja to kocham, walkę na łapki.
Nie. Netherite'owy będzie.
A ja mam pomysł. Ściągnę zbroję i pokażę wam, jak wyglądam.
Nie!
Zbroję tylko, no spokojnie, no.
Nie, nie ściągaj Coś ty narobiła!
I tak ja wyglądam jako stokrotka w internecie, a zresztą mi zabrał mój monitor, no mój mały monitor po prostu. Oddawaj go.
Przejmuję ten kanał.
Nie masz prawa.
<laughs> Ja go założyłem.
Dobra. Nieprawda. Liczę do trzech. Raz.
Nie, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda.
No co? No, zobaczysz się na odcinku. Do widzenia. <laughs>
O, teraz możemy do oglądania odcinka.
No i kwiatek mi jeszcze nie wypadł. A, wypadł. Okej.
Jak chcecie, to mogę zrobić transmisję na żywo.
O, kurde, ten kwiatek jest krzywy. Ale zostawię go, będzie śmiesznie.
O! O, ale ma nasunięcie na łeb. Krzywa jest twa morda, czeka cię ortodonta.
<laughs> To było dobre, nie? Jest!
Polecam Kacper Litz.
Jest!
Janusze biznesu na Kacper Litz.
Dobra, my w tym odcinku już kończymy. Sayonara. Nara.
Janusze Allegro.
Tak.
A, jeszcze.